Tak, przede wszystkim zanim zaczniemy robić b-stall, to musimy popatrzeć, czy kogoś pod nami nie ma. I teraz tak, w b-stallu bardzo ważne jest to, Żeby płynnie i symetrycznie zaciągać te taśmy rzędu B. Żeby siedzieć w tej uprzęży i żeby ciężar ciała trzymać na środku uprzęży. Podczas wejścia do besztala jest tam taki moment, kiedy czasza lekko idzie za nasze plecy, a później lekko do przodu, lekko za nasze plecy. Ta oscylacja trwa mniej więcej 2-3 sekundy, zanim się to ustabilizuje, także nie wystraszcie się tego momentu i wytrzymajcie troszeczkę dłużej. W besztalu opadanie jest około 8-10 metrów na sekundę, jeżeli ten b-stall jest ładny i ustabilizowany. Zbyt głębokie zaciągnięcie taśmy rzędu B na pewno będzie nam deformować środek naszego płata. Także nie możemy tego za mocno zaciągać, ale musimy to z czuciem i płynnie dość mocno pociągnąć i trzymać w danej pozycji. Z besztala wychodzimy strzałem z taśm, wystarczy odpuścić te taśmy i pod żadnym pozorem nie należy hamować tego skrzydła, ponieważ zależy nam na tym, abyśmy w 100% odzyskali prędkość postępową. W besztalu dochodzi do zaniku prędkości postępowej, dlatego tak ważne jest, żeby po odpuszczeniu taśm rzędu B w ogóle nie hamować tego skrzydła. Ok, także sprawdzamy, które to są taśmy rzędu B, a wydaje mi się, że to są te. Także przygotowywujemy się, łapiemy je tutaj sobie w ten sposób. Jest tam siła, także nie bójcie się tego. Trzeba to pociągnąć i trzymać. I trzymamy, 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 trzymamy. Teraz jesteśmy w besztalu i wychodzimy strzałem z taśmy. Jak widzicie, w ogóle nie trzeba tego skrzydła hamować. B-stall jest doskonałym manewrem, nie wiem jak to powiedzieć, unikowym, tak, prewencyjnym, żeby szybko dostać się na ziemię, zanim przyjdzie jakiekolwiek zagrożenie ze strony pogody. I jest to naprawdę bardzo stabilna figura, jeżeli potraficie ją wykonać dobrze, to piloci, którzy mają problemy ze spiralą, zdecydowanie pokochają b-stall.
Tak, w besztalu jeszcze jest bardzo ważna jedna zasada, że tam, jeżeli jest stabilny, to tam bardzo szybko opadacie. Około 8, 10, na niektórych konstrukcjach nawet 12 metrów na sekundę w dół. I faktycznie ta prędkość, znaczy ta wysokość bardzo szybko maleje. Także bardzo ważne jest to, żebyście również obserwowali tą wysokość, a nie patrzyli się cały czas w skrzydło, bo <laughs> równie dobrze ta wysokość pod waszymi nogami mogłaby się w końcu skończyć. Także jak jesteście w ustabilizowanym besztalu, to od czasu do czasu trzeba po prostu spojrzeć na linię horyzontu, żeby ocenić swoją wysokość. I przed wykonywaniem besztala zawsze musicie popatrzeć w dół, czy nie ma pod wami czasem jakiejś paralotni, pamiętajcie.
Ok, także tutaj możecie zobaczyć niepoprawnie wykonanego B-stalla przez pilota. Problem jest taki, że pilot ciągnie taśmy rzędu B nachwytem, czyli w podobny sposób jakby chciał założyć uszy na paralotni, a nie podchwytem, tak jak ja pokazywałem wcześniej. Różnica jest bardzo duża, ponieważ w przypadku nachwytu te taśmy rzędu B schodzą mu bardzo mocno w dół i wewnętrzne linki taśmy rzędu B są zaciągnięte więcej niż zewnętrzne. Dochodzi do sytuacji, gdzie centropłat skrzydła ugina się bardzo mocno w dół, a uszy zaczynają iść do przodu. Jeżeli pilot zostałby w tej konfiguracji dłużej, to prawdopodobnie uszy spotkałyby się przed pilotem z przodu i na paralotniach o większym wydłużeniu jest to potencjalnie niebezpieczna sytuacja, abyśmy otrzymali krawat. Dlatego jeżeli widzimy taką sytuację, że uszy nas zaczynają wyprzedzać i całe skrzydło jest zdeformowane, to oznacza, że wykonujemy figurę niepoprawnie i należy jak najszybciej odpuścić taśmy rzędu B do góry.
Ok, także spróbujemy sobie jeszcze raz to wykonać. Także siedzimy w uprzęży, sterówki mamy tutaj złapane w ten sposób. Ci piloci, którzy boją się przekładać sterówek, niech sobie trzymają je tutaj w ten sposób. Tak, lecimy po prędkości trymowej. Patrzymy, czy pod nami nie ma żadnych paralotni. Nie ma. I płynnie zaciągamy taśmy rzędu B. Uwaga! Hop. I trzymamy, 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 trzymamy. I jesteśmy w stabilnym b-stallu. I wychodzimy strzałem z taśm. Lekka huśtawka, ale jak widzicie, nic się nie dzieje. Siły na moim skrzydle nie są duże. Wydaje mi się, że są takie, że bez problemu dziewczyny, które nie mają zbyt dużo siły w ramionach, będą w stanie wykonać tą figurę bezproblemowo.